Ile jest wszystkich dwucyfrowych liczb naturalnych utworzonych z cyfr 1, 3, 5, 7, 9, w których cyfry się nie powtarzają? Zobrazujemy sobie problem. Jest to cyfra dziesiątek i cyfra jedności. Liczby dwucyfrowe. Mają być tworzone tylko z takich cyfr. 1, 3, 5, 7 i 9. I tak samo tutaj. 1, 3, 5, 7 i 9. Nie ma problemu z zerem, bo wtedy nie byłaby to już liczba dwucyfrowa. A zatem pierwszą cyfrę, którą możemy utworzyć, możemy utworzyć na raz, 2, 3, 4, na 5 sposobów. 5 możliwości jest. Natomiast drugą też jest 5, ale skoro cyfry się nie powtarzają, oznacza to, że już tak jedna z tych cyfr zajmuje miejsce w tym miejscu tutaj. A zatem zostały 4 już tylko opcje. I reguła mnożenia daje nam 20 takich możliwości. 5 opcji. Gdyby mogły się powtarzać, też byłoby 5 opcji, ale nie mogą. Czyli jedna z nich już tutaj stoi, a zatem ta jedna z nich odpada z tego zestawu. 20 jest takich liczb. Odpowiedź C.